Hokeista Roku Steven Anderson. Kanadyjski napastnik był jednym z motorów napędowych GieKSy w sezonie zakończonym wicemistrzostwem Polski. Na lodzie charakteryzuje go wysoka inteligencja oraz umiejętność wychodzenia z opresji. Na dodatek zaraża cały zespół entuzjazmem, który przekłada się na wyniki drużyny. Jean Dupuis. Jego szybkość połączona z nienaganną elegancją są wizytówką całej ligi. Kanadyjczyk sieje postrach w szeregach każdego rywala, gdy z impetem wpada w jego tercję i szuka drogi do bramki. Przez swoją nieustępliwość i gotowość do poświęceń bardzo szybko zyskał sympatię kibiców G K S-u Katowice. Mateusz Michalski. Jeden z najważniejszych żołnierzy w szeregach drużyny trenera Jacka Płachty. Gdy napastnik wyjeżdża na lód, pewne jest, że dla G K S-u Katowice zostawi na nim całe serce. Wzorowo współpracuje ze swoimi kolegami na lodzie, biorąc na siebie najtrudniejsze wyzwania.